Hej, witajcie, z tej strony Durward, a to kolejna odsłona przygód elektryka Janusza, którego poczynania śledzić możemy w grze The Long Dark. Jeśli nie widzieliście poprzednich epizodów, serdecznie zapraszam do przejrzenia materiałów znajdujących się na moim kanale. Ten odcinek rozpoczynamy w naszej głównej bazie wypadowej w biurze kempingu. Musimy nieco się rozgrzać przed wyruszeniem w dalszą trasę. Mam również nadzieję, że wilk, który krążył w okolicy naszej posiadłości, oddalił się i pozwoli nam spokojnie wyruszyć w dalszą drogę. Powoli psują nam się brzoskwinie, dlatego najwyższy czas, aby je zjeść. Rozgrzeje to nas nieco i będziemy mogli wyruszyć. Oby pogoda oczywiście dopisała. Dość szybko wystygły brzoskwinie. Ruszamy. Przeciążenie nie powinno nam doskwierać. Nie mamy flary, chyba że jakaś jest w stole warsztatowym. Niestety. Słuchajcie, może być problem. Jeśli ten wilk nadal jest w pobliżu, możemy mieć nieplanowane spotkanie trzeciego stopnia. Jest wilk. Rzuci się na nas za chwilę, a my będziemy się dzielnie bronić.
Wilk nam się trochę zbugował, ale Janusz wyszedł z tego starcia bez większych obrażeń. Zobaczcie. Nasz wilk nadal gdzieś krąży. Pójdźmy za śladami. Zmienia to nieco nasz plan na dzisiejszy epizod, ale to pewnie będzie bardziej emocjonujące niż zwykła podróż. Wilk już ledwo biegnie. Wraca do nas. Tym razem nie jest skory do ataku. Oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko gra w tym wirtualnym świecie. Jeśli tego wymaga od nas rozgrywka, walczymy ze zwierzętami takimi jak wilki. Mam nadzieję, że nikt z was w prawdziwym świecie dla zabawy na wilki nie poluje. Są to wspaniałe zwierzęta. Wiadomo, że zdarzają się miejsca, gdzie te wilki zagrażają naszym domostwom, ale od tego mamy myśliwych, czy też jakichś strażników leśnych. To ich zajęcie. Zatem pamiętajcie, że wszelkiego rodzaju okrucieństwo wobec zwierząt nigdy nie było przeze mnie pochwalane. Nie róbmy tak po prostu. Mówiąc szczerze, trochę mi szkoda tego wilka, ale cóż, to jest, powtórzę raz jeszcze, tylko gra. Zatem tylko tu możemy w ten sposób postępować.
Wiem, że zrobiło się trochę poważnie, ale i na takie monologi z mojej strony możecie być przygotowani, śledząc tą serię. Staram się oczywiście z poczuciem humoru do rozgrywki podchodzić. Zresztą sama postać elektryka Janusza miała odpowiedni klimat nadać tej serii. Oczywiście długie spacery wzmagają pracę mózgu i przemyślenia na różne tematy również będą nam w trakcie przygody Janusza towarzyszyć. Zaczynamy zamarzać. Umknęło to mojej uwadze. Zobaczymy, jaka temperatura jest. Niestety nasze ciuszki nieco ucierpiały przy tym spotkaniu z wilczurem. Na szczęście te najważniejsze spodnie i sweter są jeszcze w dobrej kondycji. Niestety kolejny wilk. Spotkanie z nim może nie skończyć się tak dobrze, dlatego niestety zmuszony jestem wrócić. Naprawimy to, co mamy na sobie. Zostaniemy trochę w naszym domku, a w podróż ruszymy po prostu przez jezioro. Zobaczmy, może gdzieś tutaj będzie nasz wilk. Pióra wrony, one potrzebne nam będą do wytwarzania strzał. Jest niestety. Mówię niestety, bo naprawdę szkoda mi zrobiło się tego zwierzęcia. Ale wróćmy raz jeszcze do kwestii, że to tylko gra. Zabieramy to, co nam się może przydać. Mamy skórę, trochę mięsa i niestety dopadła nas hipotermia. Będziemy musieli zatem dłuższy czas spędzić pod dachem w ciepłym miejscu.
I don't feel so good.
Skóra musi suszyć się aż 7 dni. Tego ekwipunku trochę nam się niestety nazbiera. Nie wiem, jak z przeniesieniem tego na inne lokalizacje. Nie wiem, czy nie będziemy musieli transportować tego na raty, ale wszystko okaże się wraz z biegiem serii. Dziś zatem zamiast eksploracji będziemy mieli tworzenie przedmiotów. Najpierw oczywiście coś trzeba będzie zjeść, bo jak widzicie, jesteśmy zmęczeni, wyziębieni. Przygotujmy nasze mięso. Ono powinno nieco dłużej zachować przydatność do spożycia, choć z każdej godziny procent jakości, że tak powiem, tego mięsa spada. Czy uda nam się zdążyć? Pora niestety zaopiekować się meblami w naszym domku, bo potrzebować będziemy czegoś na opał. Godzina przerabiania fotelu to niestety... Fotela? To trochę długo. Półka tak samo. Najwyżej rozpalimy raz jeszcze w piecu.
Not gonna pull through this time.
Zjemy 2 kilogramy mięsa.
Jest jeszcze jeden kawałek nieupieczony, dlatego chcę się teraz tym zająć. Szkoda byłoby, żeby nam się zmarnował taki dorodny kawałek dziczyzny. Ostatnia gałązka niestety. Chyba nie zdążymy przygotować mięsa, niestety. Zdrzemniemy się ze 2 godziny, a potem zajmiemy się dalej tym, co było w planie, czyli naszym strojem. Zobaczcie, jak spada nam udźwig z racji na przeciążenie. Tego jak najszybciej chcę coś jeszcze wyrzucić. Zajmijmy się naszym strojem. Chyba materiały schowaliśmy w szufladzie, dokładnie.
Szansa powodzenia aż 81%. Zaszyjmy zatem dziury w podartych kalesonach. Udało się, wyglądają one nieco lepiej. Czapka, nie wiem, czy warto jest ją naprawiać, ale z racji na to, że nie mamy obecnie innej, to może ją też naprawimy. Do naprawy butów potrzebna jest nam wyprawiona skóra, dlatego pozbędziemy się starego obuwia i naprawimy nowe. Rozpoczęła się noc. Nasz bohater na szczęście dzielnie radzi sobie nawet w ciemności. Buty są ważne, dlatego
I would do anything for a drink right now.
z dwóch napraw skorzystamy. Chce nam się pić. Mamy tylko 460 kalorii. Zjedzmy zatem jeszcze jeden kawałek wilczego mięsa. Muszę pamiętać oczywiście o przygotowaniu tego ostatniego kawałka. Jak jeszcze wyglądają nasze ubrania? Naprawmy jeszcze spodnie. I najwyższa pora spać. Nie będę marnował paliwa do lampy. Droga do łóżka jest prosta. Dlatego Janusz mówi dobranoc, a ja żegnam się z wami. To tyle w tym epizodzie. Na kolejny zapraszam już wkrótce. Trzymajcie się i do usłyszenia.